Cześć kochani! Dzisiaj najpyszniejsze i najszybsze brownie na świecie. To jest takie ciasto, które zawsze wychodzi, jest to obłędnie pyszne, znika w mig, bardzo szybko je przygotujecie bez użycia miksera. To co? Jedziemy! Zaczynamy od rozpuszczenia masła z czekoladą. A w sumie, po co je rozdziabdziewać? Od razu całe bęk. Masło musimy rozpuścić. Jak masło się rozpuści, dodam czekoladę. I słuchajcie, czekolada w brownie jest najważniejsza, żeby brownie wyszło Wam idealne. Ja już w życiu się narobiłam tyle brownie, że uch! Bardzo długo dochodziłam do idealnej receptury i do tego, żeby brownie miało idealną, błyszczącą skorupkę i miało idealną konsystencję. Do brownie używajcie czekolady gorzkiej, ale takiej, która ma około 50, 55 do maksymalnie 60% zawartości miazgi kakaowej. Ja najbardziej lubię tą Lidlową gorzką czekoladę. Ona się świetnie sprawdza do brownie, więc jak jestem w Lidlu, to zawsze robię zapas. Ona zawsze w szufladzie jest. Masło podgrzewamy na średnim ogniu i jak zaczęło się już rozpuszczać, to dodajemy czekoladę. I jak czekolada zaczyna się już dobrze rozpuszczać, to wyłączamy grzanie, żeby przez przypadek nic nam się nie spaliło. Żeby czekolada się nie spaliła, bo to najgorzej. I mieszamy do całkowitego rozpuszczenia się czekolady. Masa czekoladowa delikatnie się studzi, ale ja już przystępuję do kolejnych kroków, więc do miski wybijamy jaja. No i cukier. Słuchajcie, do brownie możecie użyć białego cukru, możecie użyć brązowego cukru, taki będzie najlepszy. Ale w ogóle najcukier do brownie to jest ten dark muscovado. To jest cukier trzcinowy z dodatkiem melasy. I on jest dostępny w dużych sklepach typu Kaufland, Carrefour. W tych dużych sklepach dostaniecie. Nie widziałam w Lidlu i w Biedronce, ale <laughs> jeśli możecie, to zróbcie zapas tego cukru, bo ten cukier jest the best of the best do brownie i wychodzi najlepsze to brownie, uwierzcie mi. On jest taki bardzo mocno wilgotny, jest taki bardzo mocno pozbijany właśnie od tej melasy, więc ja go zawsze trochę rękami rozdziabdziuję przed dodaniem do jajek. I jeśli macie normalny brązowy cukier, to po prostu go dosypcie. Ja tu trochę popracuję, żeby te grudki porozwalać. Oczywiście jak będą grudki w tych jajkach, to się nic nie stanie, one się rozpuszczą w trakcie pieczenia. No ale ja tak wolę. Brownie ma nam nie wyrosnąć. Ono ma być płaskie jak stół, dlatego nie ubijam jajek zbyt długo z tym cukrem. Ubijam te jajka z cukrem tak około 2 minuty. No i teraz do tych jajek dolewam masę czekoladową. Czy studziłam jakoś długo? Nie, robiłam to w czasie rzeczywistym, więc wtedy, kiedy wybijałam jajko, dodawałam cukier i mieszałam to wszystko, to sobie tam stygło i właśnie taką masę dodaję. Także i zawsze wychodzi. No i dolewamy. I jednocześnie mieszamy.
Ja mam prawie robota planetarnego, sama miska się kręci. O, ten zapach czekolady. O, masakra. Dokładnie mieszam masę czekoladową z jajkami. Jak to pachnie! O ludzie złoci! No i tutaj mam mąkę pszenną tortową i łyżeczkę soli. Bardzo ważną, bo sól podbija wszystkie czekoladowe wypieki. Mieszam sól z mąką, pyk, i dodajemy do ciasta. I właśnie taką konsystencję ma mieć to brownie. Ma być gładkie i mega lśniące i błyszczące. Jeśli jakimś cudem wyjdzie Wam brownie takie grudkowe i nie do końca błyszczące, to znaczy, że użyliście czekolady ze zbyt dużą zawartością miazgi kakaowej. I właśnie tutaj w tym brownie jest dużo tłuszczu, bo mamy bardzo dużo masła i bardzo dużo czekolady. Jak użyjecie innej czekolady niż ja Wam mówię, to nie będzie takie lśniące i gładkie. Tortownica o średnicy 24 cm, wyłożona papierem do pieczenia, przelewamy. Piekarnik nagrzany do 160 stopni, grzanie góra-dół i pieczemy przez 35 minut. Z czym najlepiej smakuje brownie? No oczywiście, że z solonym karmelem. A Wy jesteście już w nim niezłymi mistrzami. Na patelnię wsypuję cukier. Rozprowadzam go dokładnie po całej powierzchni. Cukier zaczyna się już rozpuszczać, bo po brzegach widać, że ciemnieje. Jak cukier zaczyna się rozpuszczać, to oczywiście możemy pomieszać całość, żeby się nie przypalił ten karmel. Jak macie takie grudki cukru, to trzeba je podociskać szpatułką. Nie spalcie tylko karmelu, bo nikt nie lubi spalonego, gorzkiego karmelu. Cały czas podgrzewamy, nie ściągamy grzania, ale szybko dodajemy masło. Mieszamy do połączenia. Masło się rozpuściło, czas na śmietankę. Pamiętajcie, żeby śmietanka, którą dodajecie do karmelu, była w temperaturze pokojowej. Jeśli dodacie śmietankę prosto z lodówki, to zrobi Wam się taki piękny karmelowy cukierek. Oczywiście on później się rozpuści, ale tak będzie Wam dużo łatwiej. Ja już wyłączyłam grzanie. Pomieszam, bo tu jeszcze bulga jak w wulkanie. Sól. Koniecznie dużo. Cała łyżeczka. Nawet trochę więcej, bo ja lubię mocno solony karmel. Karmel gotowy i ja teraz z karmelem czekam, aż brownie wyjdzie z pieca i trochę się przestudzi. Ten karmel, jak zostawicie go w temperaturze pokojowej, zobaczycie, że on zacznie tężeć i on jak taki stężały będzie, to będzie go ciężko wylać na ciasto. Wystarczy go delikatnie podgrzać do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Później Wam pokażę, w jakiej powinien być.
Brownie wyszło z pieca. Chodźcie zobaczyć, jaką powinno mieć skorupkę. Właśnie taką skorupkę ma mieć brownie, taką błyszczącą, która odpada. O, pięknie. Brownie jest jeszcze gorące, ale trudno, na gorąco smakuje najlepiej. O, gimme, gimme, gimme that brownie z karmelem. Tu, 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 tu. Brownie z karmelem. I karmel sobie delikatnie podgrzałam. On ma mieć właśnie taką konsystencję. Lejemy! <laughs> No. Brownie oczywiście możecie dowolnie udekorować, na przykład posiekanymi orzechami laskowymi, albo liofilizowanymi owockami, albo posiekanymi pistacjami, też będą świetne. Ja nie dekoruję niczym, bo już nie mogę się doczekać. <laughs> Jemy. Zobaczcie, jak jest wilgotne i ciepłe jeszcze. Ono się tak pięknie błyszczy, bo jest jeszcze ciepłe, ale jak ciepłe nie będzie, to się nie będzie tak błyszczało, ale o Jezu, nie ma lepszego brownie. Nie ma, po prostu nie ma. Poezjo! Kochani, pamiętajcie o jednej rzeczy. Ono jest teraz miękkie i bardzo delikatne, rozpływa się na języku, bo jest jeszcze ciepłe. Ale jak wstawicie je do lodówki, to ono stwardnieje. Dlatego, że ma w środku bardzo dużo masła i bardzo dużo czekolady. Więc pamiętajcie, że jak będziecie chcieli je jeść po wyciągnięciu z lodówki, to wystawcie je najpierw trochę na blat, żeby ono się ogrzało do temperatury pokojowej i wtedy zajadajcie. Zróbcie to brownie. Według moich wskazówek powinno Wam wyjść. Tak Wam powinno wyjść. Tymczasem subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz dla zasięgu. No i do zobaczenia przy kolejnych wspaniałych przepisach. Cześć! Honey? Bardzo dobrze znasz to brownie. Za każdym razem tak samo reaguję, jak je jem. No właśnie.